Boom, boom, boom. Z Shanghai Stadium w Chinach witają Państwa, a bardziej wita Państwa Kaspi trzydzieści dwa, bo mój asystenciak mały, Elfik, dzisiaj nie może. Więc dzisiaj samemu, klasyczkiem. Subskrybujcie, łapeczki w górę, wiecie wszystko. Niech Fran... Przepraszam, nie Francja, jaka Francja? Hiszpania niech to wygra. Transformersom mówimy nie. I wierzymy, że to Hiszpania ten mecz wygra. No i zaczynamy ten meczyk. Trzeba jeszcze dokonać tutaj o takich edycji szybkich. I mamy. I mamy. I najpierw jest tak, czyli mamy wszystkie grafiki już gotowe. Eksperymentalnym składem Hiszpanii. Morant, Drix i Gold Killer. No już przed szansą Hiszpania. Morant strzela, ale za lekko. To powinni wybronić Szwedzi. Big Bumpers. <laughs> Ale Szwedzi sobie, Transformers sam sobie wybija piłkę. Nieźle gra, nieźle gra. Ale buścik. Wow. Szwecja prowadzi z Hiszpanią. Transformers strzela gola. Autobusem. Morant, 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 wstydź się. Zhańbiłeś normalnych ludzi.
Nie wiem, co to za taktyka. Ale buja. Transformers to broni. Co się dzieje? Co robi Gdrix? I jest strzał w słupek i teraz będzie sytuacja dla Ja Moranta. Transformers tam będzie próbował pewnie blokować od góry, ale może mają jakiegoś power-upa. Mi trochę ta grafika blokuje. Chyba nie mają. Ten ruch przynajmniej na to nie wskazuje. Ale może strzelą i tak, zobaczymy. Mm, jest! Morant strzela jeden do jednego. Mamy to. W ogóle zapomniałem wyniku zmienić. Mamy to, mamy to. jeden do jednego. Hiszpania ze Szwecją. Jakiś dziwny pędzuwian, nie wiem co to jest, co robią Szwedzi. Ale jednak middle shot. Bronią Hiszpanię. Próbują strzelać Hiszpanie. Ja Morant. Uda blok jest postawiony. Ja Morant. Dziewiąta minuta. Czy to będzie dwa do jednego? To jest dwa do jednego. To jest dwa do jednego. Ja Morant strzela bramkę. No i dwa do jednego prowadzi Hiszpania. Jeszcze tylko jeden gol, aby wygrać pierwszy mecz na tych mistrzostwach. Znowu jakieś dziwne taktyki Transformersów ze Szwecji. Mm, tylko że tym razem mogą zadziałać. Bo nie wiem, co do końca robi Hiszpania. No Gdrix, ojej, jeszcze se Transformers sam wybija. Dobra taktyka Transformersa. Transformers idzie po powera. Koledzy tam próbują strzelać, ale No i zobaczmy co tutaj. Ja Morant w tylnej linii będzie próbował strzelać, blokować przy okazji jakiegoś randoma ze Szwecji. No i udało się strzelić, ale jakiś random go zablokował i tak. Więc mało mu to dało. No. Transformers używa ducha, mimo to jest strzał Moranta. Jest strzał Moranta. I to jest ogólnie ustawienie na gola. Mm, nie rozumiem trochę tego, co teraz robią Hiszpanie. No właśnie. Lepiej chyba w taki zwyczajny sposób to robić. Mm. Ojej, ojej, o, u, u, u. Ja Morant nie trafia strzału na pustą, choć teraz prawdopodobnie strzelał tego gola. Chyba że znowu coś się wydarzy niesamowitego. Ci w ogóle używają gdzieś gluta w jakiejś randomowej pozycji, nie wiem, co się dzieje. Co to jest? Co to jest? Pomocy. Transformersy to bronią. No i strzał od bumpera. Jeszcze z beachballem. I to jest samobój, i to jest samobój. Co się dzieje? Co się dzieje? Ale bardzo dobrze, bo Transformersy przegrywają. No i pięknie. Tak powiem, trzy do jednego. Hiszpanie wygrywają ze Szwecją. I idziemy na G dwa. Znowu te resety.
Tym razem się chyba udało. Tak, udało się. Jest kick-offik. Hiszpanie. Tym samym składem dalej na czerwono. Szwedzi za to na fioletowo. I czy to jest pierwsza sytuacja, czy to już będzie gol? To nie będzie gol, Gold Killer blokuje. Aczkolwiek teraz, jeśli oni teraz nie wykorzystają tej sytuacji, no to bardzo wiele będzie o nich mówić, że tak powiem. dwa, jeden. Ja Morant przed szansą. O, jeszcze używają Big Heada, oni tu wierzą i prawie obronili, ale Retonse jakiś strzela samobuja. No i tak to się kończy. Mamy zatem jeden do zera dla Hiszpanii. Dziwny kick-off Szwedów. Niewykorzystana szansa na gola. Oj, to jest nawet groźny strzał w sumie Szwedów. Okej, ładne ustawienie łapią Szwedzi, choć bardzo pasywnie Hiszpanie trzech w obronie mają. No i strzela Gold Killer Szwedzi. Nieofensywnie. Gold Killer tak już trochę zmieniał pozycję, no ale opłaciło się, bo teraz to Hiszpanie mają bardziej ofensywną pozycję. O i jeszcze co robią Szwedzi? Czy to jest jakiś double use, czy coś tego? Chyba nie. To jest chyba po prostu no, zwykły blok, tak mi się wydaje. Hmm. Chyba próba jakoś przeciągnięcia sytuacji. Próbują podawać Hiszpanie, co im się nie wychodzi, oni podają do Szweda, który nie wiadomo co robi. Bardzo słaby mecz, że tak powiem.
Morant się ustawia. Ten jeszcze trochę w słupek. Morant i tak nie ma zbyt dobrej pozycji. A ja sobie jem pizzę dobrą. No, mówiłem o Jezus, Strength. Taki samobój. To jest jakaś tragedia. dwa do zera dla Hiszpanii. Transformers strzela niesamowitego samobuja. Jakiego zasługuje. No chyba ten mecz się skończy szybciej niż myślałem. Że się taki dwumecz może skończyć. Co robią jeszcze teraz Szwedzi? Jakiegoś kick-offa przedziwnego. No nie oszukujmy się, to jest szansa dla Hiszpanów. Patrząc, co robią Szwedzi, to nie zdziwię się nawet, jakby i teraz gola strzelili. No i czy będzie? Czy będzie koniec? Jeszcze nie, trafia w słupek Morant. No dobra. Co robi Strength? Co robi Morant? W co wierzy Morant? W co tu wierzył Morant? No serio. Walka o power głównie. Zmieniają trochę ustawienie Hiszpanie. Teraz to Gold Killer będzie w ofensywnej dosyć pozycji, Morant tam jeszcze z przodu. <clears throat> Będzie power campował. Gdrix. Nie wiem, co będzie do końca tam robił. E, rampa. Tylko co to jest za rampa? Mnie zastanawia to bardziej. Bo naprawdę. Co, co, jakby co, co to jest?
To jest najgorszy mecz chyba na razie, jaki oglądałem, jeśli chodzi o reprezentację. Zimbabwe kontra Uganda by był lepszym meczem, jeśli w ogóle ktokolwiek tam ma komputer. Jeszcze próbują jakąś rampę strzelać. Szwedzi to blokują, jeszcze gdy X to próbował dobić, ale trafia w słupek. Mm. No okej, okej. Tak, upewniałem się, czy dobry wynik mam na tablicy. O, jeszcze... Jeszcze coś próbują Hiszpanie. No i co, no, teraz można to skończyć. Nie oszukujmy się. Jeśli teraz tego nie skończą Hiszpanie, to trochę wstyd będzie. Jeszcze używają Ghosta. No i nie kończą, nie trafiają podań. Nie trafiają podań. Tragedia jakaś. Mówię, jakby oni tak nie grali ze Szwedami. Tylko na przykład, kurwa, nie wiem, z jakimś nawet Marokiem, to oni by dostali w dupę trzy zero. Taka jest prawda. I teraz jeszcze Szwedzi coś próbują. Szwedzi coś próbują. To wyglądało groźnie, ale trochę niecelnie. Nie udało się nabić Gold Killera na samobuja. No i co teraz? Co teraz? Będzie blok Moranta. I to taki całkiem mocny. Gold Killer strzela donikąd. Kończy to Hiszpania. Proszę, już mi się nie chce tego oglądać. To jest taki tragiczny mecz. Tak w ogóle jutro zapraszam Państwa też na mecz Szwecja-U S A, oczywiście na naszych antenach. Nie wiem, czy Miko będzie komentować ze mną, na pewno ja będę, więc zapraszam. Jeszcze, co to jest? Co to jest za taktyka? I czemu to było lepsze niż te obie rampy Hiszpanów wcześniej? No, Szwedzi coś jeszcze próbują, bo wszyscy, wszyscy zawodnicy hiszpańscy są za linią. Nie wiem, czemu ten, nie wiem jak to się tam, Esson, nie wiem, jakiś ziomek nie próbuje strzelać, bo by mógł mieć niezłą pozycję całkiem. Nikt go nie blokował. No i teraz Hiszpanie. Czy Hiszpanie wreszcie to skończą? Powinni. Ale czy tak zrobią, zobaczymy.
Ja Morant strzela, nie blokuje. On tam, nie wiem, jakieś dobitki liczy, jakieś fenomenalne czy coś. No w ogóle ten Szwed też możliwe, że nic nie zablokuje. A jeszcze rampa. No właśnie, to już chyba koniec. To jest koniec. Ja Morant na trzy zero. Bardzo dziękuję Państwu za oglądanie. Hiszpania trzy, Szwecja zero. sześć punktów leci na konto Hiszpanów. Szwedzi dalej z zerowym dorobkiem oczek. Widzimy się jutro dwudziesta pierwsza chyba jest ten mecz z U S A Szwedów. Do zobaczenia.